Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej Prawa i Sprawiedliwości z udziałem wiceprezesa partii, pana posła Mariusza Kamińskiego oraz moim. Chcemy dziś mówić o rzeczaszce wymiaru sprawiedliwości w sprawie ewidentnej, w sprawie tak ewidentnej jak żadna ostatnia, ale chcielibyśmy może na samym początku, zanim oddam głos panu ministrowi, panu prezesowi Kamińskiemu, żeby państwo zobaczyli, dlaczego ta sprawa jest tak ewidentna. Eee, paroletnie dziecko po obejrzeniu tych materiałów wie, kto tu jest winny i dla sądu było to dzisiaj wątpliwe. Proszę bardzo.
Natomiast y, ja mam grupę ludzi, to nie jest duża grupa, bo nas jest troje, którzy mają, tworzą, wiadomo, prawo i tak dalej, ale przede wszystkim mają ogromną wiedzę na temat tego, co będzie w przyszłości, czyli prywatyzacja jednostek organizacyjnych w służbie zdrowia. Natomiast jeżeli będzie na przykład ze szpitala czy z przychodni tworzona spółka prawa handlowego, to przejmujesz i budynek, i strukturę, i ludzi. Natomiast do tego typu spraw będzie pierwszy macher frontmerka, frontmenka z mojej grupy dzisiejsza. Biznes na służbie zdrowia będzie robiony.
Powiem szczerze, że chciałabym to doprowadzić do końca, jeżeli coś z tego mielibyśmy oboje albo ty. Ale jeżeli jest tylko za friko, to to pieprz.
Mhm, rozumiem. Dobrze, natomiast tutaj w tej materii, o której ci powiedziałem, rozumiesz, yy, to prześlę ci tak
Ty mi nie mów o tej materii, co mi powiedziałeś, bo to już skończony temat.
A.
Ja zaczynam ten drugi wątek, bo jest coś do wzięcia.
Mhm.
Więc wiesz, jest możliwość załatwienia sprawy i może na tym byś ugrał coś. Natomiast zastanów się, czy facet jest na tyle lojalny i w porządku, żebyś coś z tego miał.
Jolalny.
Pamiętaj, pamiętaj, ile ja ryzykuję.
Pamiętam.
Widzisz, co robi C B A i cała reszta.
No właśnie, to jest znamienne, bo ten ostatnie nagranie pochodzi z nagrania z rozmowy pani poseł Platformy Obywatelskiej, wtedy ważnej postaci w Platformy Sawickiej, z innym posłem Platformy Obywatelskiej, a nie z funkcjonariuszem Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Ale przejdźmy do rzeczy. Bardzo proszę, panie prezesie.
Szanowni Państwo, ja krótko skomentuję dzisiejszy wyrok. Nie znam y, precyzyjnie uzasadnienia. Oczywiście zdaję sobie sprawę, w jakim kierunku poszedł sąd. Mój komentarz podstawowy jest taki, że jest to wyrok sprzeczny z elementarnym poczuciem sprawiedliwości i przyzwoitości.
Nie ma najmniejszej wątpliwości, że działania C B A w tej sprawie były w pełni legalne. Ja tego wyroku nie jestem w stanie zaakceptować. Sąd w drugiej instancji uznał w uzasadnieniu, którego, które, które słyszałem, iż ustalenia sądu pierwszej instancji skazującego Beatę Sawicką na trzy lata bezwzględnego więzienia były prawidłowe. Zakwestionował natomiast legalność działań C B A. Sąd apelacyjny, dzisiaj orzekając w taki sposób, zapomniał, że również sąd pierwszej instancji poczynił ustalenia co do legalności działań C B A i wypowiedział się w tej sprawie, uznając, że działania C B A były legalne. Co więcej, proszę Państwa, ta sprawa była bardzo szczegółowo badana pod rządami Platformy Obywatelskiej, kiedy Platforma Obywatelska sprawowała bezpośredni nadzór nad prokuraturą. Otóż Beata Sawicka złożyła zawiadomienie o tym, że działania C B A były nielegalne, o możliwości popełnienia przestępstwa przez C B A przy okazji prowadzonych w tej sprawie działań operacyjnych i prokuratura wszczęła śledztwo w tej sprawie. Najpierw była to prokuratura okręgowa w Poznaniu, która uznała, że, która odmówiła wszczęcia, tak naprawdę prokuratura poznańska odmówiła wszczęcia po analizie materiału, stwierdzając, że działania C B A były legalne i uzasadnione. Beata Sawicka odwołała się do sądu. Sąd nakazał jednak przeprowadzenie pełnego śledztwa i odbyło się, proszę Państwa, pełne śledztwo przeprowadzone przez prokuraturę okręgową w Lublinie. To śledztwo trwało ponad rok czasu. Wszyscy funkcjonariusze, którzy brali udział w działaniach operacyjnych, byli przesłuchani. Wszystkie dokumenty niejawne były przekazane prokuraturze i przeanalizowane i prokuratura umorzyła te postępowanie, uznając, że wszystkie działania C B A w tej sprawie były legalne. Co zrobiła Beata Sawicka? Odwołała się do sądu od tego umorzenia jako strona i sąd y, prawomocnym wyrokiem uznał, że umorzenie było prawidłowe i działania C B A były legalne. To jest prawomocne orzeczenie sądu i takie były wyjaśnienia prokuratury, poczynione, tak jak mówię, w bardzo drobiazgowym śledztwie. Sąd całkowicie abstrahował od tego. Nie wiem, czy sąd apelacyjny wziął pod uwagę dokumenty zgromadzone przez prokuraturę lubelską. Nie wiem, czy sąd przeanalizował decyzję i wyrok w pierwszej instancji bardzo doświadczonych sędziów Sądu Okręgowego w Warszawie, gdzie jednoznacznie uznano, że działania C B A były legalne i jednoznacznie uznano, że doszło do przestępstwa korupcyjnego. Ja nie jestem w stanie tego wyroku dzisiejszego zaakceptować. Jeszcze raz podkreślam, to jest wyrok sprzeczny z elementarnym poczuciem sprawiedliwości i przyzwoitości. To wszystko, co na gorąco mogę powiedzieć w tej sprawie i mam nadzieję, głęboką nadzieję, wręcz jestem przekonany, że prokuratura złoży kasację do Sądu Najwyższego i że w tej sprawie wypowie się Sąd Najwyższy. Nie można zostawić tej sprawy w ten sposób. To I co mają myśleć Polacy o tym, którzy widzieli tę łapówkę? Co mają myśleć Polacy o tym, którzy słyszą, tak jak przed chwilą Państwo słyszeliście, rozmowę dwóch posłów Platformy Obywatelskiej. Nie posłanki Sawickiej z agentem C B A, ale dwóch posłów Platformy Obywatelskiej, kiedy pani Sawicka mówi, że ona rozpoczyna już drugi wątek, bo tam jest coś do wzięcia, bo za friko to ona nic nie będzie robić, proszę Państwa. Wzięła łapówkę i powinna ponieść konsekwencje. Nikt w Polsce ponad prawem nie powinien stać.
Szanowni Państwo, sędzia Rysiński starał się udowodnić dzisiaj, że w Polsce nie ma sprawiedliwości i niestety mu się to udało. To jest ta sama Polska i ten sam ustrój, ci sami sędziowie, ta sama władza Platformy Obywatelskiej, za której mafia pruszkowska wychodzi na wolność. Nie było zorganizowanej grupy przestępczej. Ta sama władza, za którą Kociołek nie zostaje skazany za swoją działalność, działalność, o której wszyscy przecież w Polsce wiedzą. Ta sama władza, za której można brać łapówki, ta sama władza, za której można rozmawiać z kolegą z Platformy Obywatelskiej, co Państwu zaprezentowaliśmy o tym, żeby coś zarabiać na polityce. Za tej władzy sprawiedliwości w Polsce nie ma. Sąd jest od tego, żeby szukać dziury w całym i tą sprawiedliwość unieważniać. To tylko dowodzi, że nasz pomysł na reformę Polski, na zmiany w Polsce, który dotyczy reformy także ustroju sądownictwa, jest pomysłem jak najbardziej aktualnym. Bez zmiany całej sytuacji w Polsce sprawiedliwości nie będzie. Będzie można na oczach Polaków brać łapówkę, na oczach Polaków rozmawiać i y, wszyscy to słyszą, a jednocześnie wyjść i domagać się przeprosin. I za chwilę być pewnie przeproszonym. Jeszcze wcześniej się popłakać, żeby Platforma mogła wygrać wybory. Dopóki nie zmieni się w Polsce, nie dostroi systemu, nie zrobi delikatnej korekty, ale nie zmieni się w Polsce naprawdę, dopóty tacy ludzie będą bezkarni. Bardzo proszę o pytania.
Agata Adamek, T V N dwadzieścia cztery. Panie pośle, mam pytanie w nawiązaniu do tego wyroku, właściwie do uzasadnienia, kiedy sąd mówi, że odpowiedzialność moralna Beaty Sawickiej jest bezsprzeczna, natomiast działania C B A, łamanie prawa przez Centralne Biuro Antykorupcyjne doprowadziło do tego, że tak naprawdę no, nie można jej pociągnąć do odpowiedzialności, bo tyle było niedociągnięć, że nie można jej pociągnąć teraz do odpowiedzialności, może być tylko wyrok uniewinniający. I pytanie brzmi, czy pan nie ma sobie nic do zarzucenia, czy nie można było tego zrobić tak, żebyśmy dzisiaj nie mieli takiego wyroku?
Szanowni Państwo, nie mam sobie nic do zarzucenia. Co więcej, to co zrobiliśmy, było po prostu naszym obowiązkiem. Ja jeszcze raz podkreślam chaos w wymiarze sprawiedliwości. Nie może być tak, że są już prawomocne orzeczenia sądu, były podejmowane działania prokuratury w pełni wyjaśniające zarzuty stawiane C B A w tej sprawie. Są orzeczenia i są decyzje prokuratury, a sąd całkowicie abstrahując, ten skład orzekający, abstrahując również od ustaleń swoich kolegów z, z pierwszej instancji, sędziów Sądu Okręgowego, którzy skazali Beatę Sawicką na trzy lata bezwzględnego więzienia. W jakiej sytuacji są ci sędziowie, którzy orzekli w tej sprawie?
Tak nie można, nie można tolerować takiego chaosu w wymiarze sprawiedliwości. Uważam, że w tej sprawie obowiązkiem jest wypowiedzenie się Sądu Najwyższego. Mam nadzieję, że będzie złożona skarga kasacyjna przez prokuraturę. Jestem przekonany, że to jest obowiązek prokuratury, obowiązek wobec Polaków, bo nie można tolerować takiej sytuacji, że sąd mówi o moralnej odpowiedzialności osób, które przyjmowały korzyści majątkowe. Działania C B A były legalne, zgodne z ustawą o C B A, która przewiduje możliwość kontrolowanego wręczenia korzyści majątkowej za zgodą prokuratora generalnego. Taką zgodę C B A miało i nie ma tutaj najmniejszych podstaw do kwestionowania tego. Co więcej, jeżeli chodzi o takie działania operacyjne jak stosowanie podsłuchu telefonicznego, wymagana jest zgoda sądu. Każdorazowo taką zgodę sądu uzyskiwaliśmy. Dlaczego sąd, okręg-, sąd apelacyjny dzisiaj nie wypowiedział się w tej sprawie? Nie wypowiedział się w sprawie prokuratora generalnego, czy też prokuratorów krajowych, którzy badali tę sprawę przed rozpoczęciem operacji specjalnej. Dlaczego nie wypowiedział się co do tego, co do sędziów, którzy orzekali na niejawnych rozprawach w sprawie zgody na stosowanie podsłuchu telefonicznego wobec podejrzewanych w tej sprawie? Jestem oburzony tym i y, absolutnie uważam, że obowiązkiem prokuratury jest złożenie skargi kasacyjnej do Sądu Najwyższego i żeby tę sprawą zajął się Sąd Najwyższy, bo w tej chwili mamy do czynienia z chaosem, z poczuciem, społecznym poczuciem głębokiej niesprawiedliwości wydawanych wyroków.
Bardzo proszę.
Mariusz Gierszewski, Radio Z. Sąd wypunktował wiele błędów jego zdaniem popełnionych przez C B A, między innymi inwigilowanie pani posłanki Sawickiej w trakcie, przed jeszcze przestępstwem, w trakcie tego całego kursu menadżerskiego. Tam pos-, obecny poseł Kaczmarek, wtedy wasz agent, miał ją nagrywać, sporządzać notatki. Wyliczone zostało, ile było tych notatek, ile było tych nagrań. Między innymi to było złamanie prawa, że przed przestępstwem już była inwigilowana. Czy pan się zgadza z takim, o taką ceną?
Panie redaktorze, przecież ja wyjaśniałem, tę sprawę badała ponad rok czasu prokuratura. Jeszcze pod rządami Platformy Obywatelskiej, kiedy prokuratorem generalnym był minister sprawiedliwości z, prokur- z Platformy Obywatelskiej. Sprawa ta zakończyła się umorzeniem i stwierdzeniem, że działania C B A były legalne. Pani Sawicka odwołała się do sądu i jest prawomocne orzeczenie sądu w tej sprawie, że decyzja prokuratury była właściwą decyzją i to śledztwo zostało umorzone. No ja jestem bezradny i myślę, że opinia publiczna jest bezradna wobec takich słów dzisiaj Sądu Apelacyjnego w Warszawie. To jest niedopuszczalne. To jest niedopuszczalne.
Ale ja pytam o pana zdanie, nie o zdanie sędziów,
Jeśli
Oczywiście, że działania C B A były legalne.
prokuratorów.
Proszę Państwa, z korupcją trzeba walczyć skutecznie. Prawo daje instrumenty służbom do działania, między innymi kontrolowane wręczenie korzyści majątkowej. To jest instrument w pełni legalny, z którego skorzystaliśmy, to był nasz obowiązek.
ten reaktywowany układ zamknięty, który dziś jest u władzy szeroko rozumianej, czyli to towarzystwo będzie się bronić. Znaczy po takich porażkach jakie miała, mia, miała ten rząd ostatnio. Oczywiście będzie przechodził do wykorzystywania wszelkich zasobów. Niestety ten dzisiejszy wyrok sędziego Rysińskiego jest świadectwem i takim sygnałem trochę w Polsce, że właściwie wszystko można, bo jeśli nie można polityka przyłapanego na, za rękę, na, na łamaniu przepisów prawa, nie można skazać w Polsce, to znaczy, że wymiar sprawiedliwości nie działa. Bo wymiar sprawiedliwości wraz z, ustro-, wraz z sądownictwem ma być tak skonstruowany, żeby przestępstwa i to przestępstwa oczywiste były karane, a nie żeby sąd mógł w świetle prawa wyjść i powiedzieć: nie, no co prawda nieetycznie, no ale nie można skazać. To przepraszam, my żyjemy dziś w kraju, w którym nie ma sprawiedliwości. Ja nie przypadkiem powiedziałem o wyroku, wyroku w sprawie Pruszkowa. Tam także zakwestionowano legalne instytucje działające we wszystkich normalnych wymiarach sprawiedliwości. Świadka koronnego, instytucje prowokacji właśnie, tak jak tutaj. Jeśli państwo będzie bezbronne wobec przestępców, to nie będzie ich łapać. Ale jeśli wy się będziecie godzić i my będziemy godzić na stwierdzenie sądu i po Pruszkowie i teraz, że w Polsce nie ma przestępców, no to przepraszam, to takie państwo nie będzie sprawiedliwe.
Tak, ale sąd powiedział, że państwo demokratyczne, państwo prawa nie wyklucza testowanie uczciwości obywateli. Czy to nie było testowanie uczciwości obywateli?
Oczywiście, że nie było testowania uczciwości obywateli, oczywiście, że nie było żadnego podżegania do popełnienia przestępstwa. Cynizm od tej osoby, mówię o Beacie Sawickiej, podejrze-, podejrzanej w tej sprawie, dla mnie jest jednoznaczny. To były propozycje, które płynęły z tamtej strony. Sami państwo widzicie, jaki jest materiał źródłowy. Przecież nie tylko z podstawionymi funkcjonariuszami C B A ta pani rozmawiała i składała propozycje. Ten fragment rozmowy z innym posłem Platformy Obywatelskiej dotyczył sprawy nabywania po atrakcyjnych cenach działek na Helu. W klubie Platformy Obywatelskiej wiedziano, że Beata Sawicka załatwia atrakcyjne działki na Helu rekreacyjne. I tenże poseł Platformy zwrócił się do niej z propozycją, że ma zaprzyjaźnionego biznesmena, który chce nabyć taką działkę po atrakcyjnej cenie. Na co pani Sawicka, jak państwo słyszeliście, powiedziała, że ona za friko tego robić nie będzie, bo działa C B A i wiecie, czy, i wiesz, czym ja ryzykuję. Proszę państwa, co to jest? Przecież to jest przestępstwo.
Dziękuję.
To jest domaganie się korzyści majątkowej. Jeżeli sąd abstrahuje od takiego materiału, to mija się, mija się z elementarnym poczuciem sprawiedliwości. Nie można tolerować takiego chaosu w wymiarze sprawiedliwości.
Bardzo proszę.
I rolą Sądu Najwyższego jest naprawdę zajęcie stanowiska w tej sprawie.
Bardzo proszę, T V P Info, ostatnie pytanie.
Grzegorz Kwolek, T V P Info. Poprosił o komentarz do słów wiceprzewodniczącej Platformy pani Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, która mówi, że ten dzisiejszy wyrok daje dodatkowe argumenty w sprawie wniosku o Trybunał Stanu dla Jarosława Kaczyńskiego i Zbigniewa Ziobry.
A co Jarosław Kaczyński miał z tą sprawą wspólnego? Nic.
To ja, ja jeśli można, odpowiem.
Był wtedy premierem.
Według, według Platformy, według pani Kidawy, według pana Tuska, de facto jedynym człowiekiem, którego można prześladować i skazać za korupcję, jest niewinny, nic nie, w tej sprawie nie mający, nie ma żadnego materiału na, na temat tego przyjęcia korzyści majątkowej, wójt Pcimia Obajtek. Tylko dlatego, że chciał dobrze dla ludzi, że zrobił to, co Tusk nie potrafi i wsparł nas w kampanii wyborczej. Nie Sawicka będzie winna, nie mafia pruszkowska powinna siedzieć. Chory wójt Obajtek. To jest jedyna ofiara z tego wymiaru sprawiedliwości. Znaczy to, to po prostu powinniście także to zauważyć, że, że coś jest nie w porządku. Coś jest tu nie tak.
Bardzo Państwu dziękuję. Dziękuję.